Będę dzisiaj robił e, walkę na boty. Jak widzicie, tutaj jest jeden gracz, bo to jest mój kolega, bo się zgodził na nagrywanie. Wpadnijcie na jego kanał, tam nie wiem jaki, jaki ma e, nick. Jaki masz nick?
Nie powiem.
A, <laughs> okej.
<laughs>
No i tutaj mamy, będziemy robili, że ja jestem samemu, on ma trzech tych, dwóch botów do pomocy, bo jest gorszy.
Ej.
<laughs> No, do, masz dosłownie nick bot szesnaście.
Przepraszam bardzo. To w sumie racja.
No i dobra, to jest moja pierwsza postać. A, dobra, to jest lepsza. No i dobra. A, ty już dałeś go to. Dobra, zaczynamy.
A, tak, dałem, dałem. Zdecydowanie.
Zaczynamy. Chcę się pochwalić moim skinkiem tutaj, ładnym, widzowie.
Wow, ale go i to nie tak, że go totalnie widziałem.
O nie, bot twój tu przyszedł.
Fajna, fajna, fajna.
Musisz się porozumiewać jakoś z tymi botami. A, i jak coś ten film... O nie, to ty!
Siemno! To ja, to ja!
Nie!
O!
Nie no, jakie... <laughs> Nie, dobra. Nie udało mi się.
Jak wciąż jestem taki słaby.
Nie no!
O kurde!
Dobra, y, tutaj generalnie coś mi nie pykło, ale ja żądam rewanżu, więc dawaj go to.
To może weź dwa boty do pomocy, co?
Nie no, co ty?
Czekaj, zmienię sobie postać na jakąś lepszą.
To, że raz wygrałeś, jest jeden zero dla ciebie. Tam pogramy sobie z dwadzieścia minut. Tak mniej więcej, nie? Jak coś widzowie.
Fajno. Knockout.
Tak dwadzieścia, dwadzieścia pięć, coś takiego. Dobra. Czekam na ciebie.
Yy. Czekaj, czekaj.
Generalnie w sumie jak chcecie, mogę wam dać moje I D, czemu nie? Macie tu moje I D.
A ty im dajesz, co ty wyrabiasz?
No co?
No w sumie, czy ktoś chce się...
Nie muszę ich akceptować.
Nie wiem, czy ktoś z tych widzów będzie chciał cię znajomych.
No, a poza tym nie muszę ich akceptować.
Ej, w sumie racja.
No dobra, napatrzyliście się.
No patrzyliście.
Zatrzymajcie se, zatrzymajcie se film w tamtym momencie, jak chcecie mnie dodać.
Tak.
Napiszcie mi gdzieś tam, nie wiem, gdzieś do mnie napiszcie i może was zaakceptuję, może.
Subskrybuję go i dlatego obejrzę film z moim udziałem.
Dokładnie, wbijcie na jego kanał, bo on tam ma kanał z Minecrafta.
Jest, dostałeś!
No, dostałem. Wow.
Państwo, czemu mi się postać nie zmieniła? Chciałem pomieć. Nieważne.
No i jeden v jeden, jeden v jeden mamy.
O shit! O shit! O nie, search. Search.
Teraz go tylko na dystans wziąć.
O, się ode mnie!
<laughs> Teraz go tam tylko na dystans wziąć.
Tylko jakby go tutaj... Aj, muszę go jakoś tak fajnie zadziabnąć.
<laughs> Nie dziabniesz mnie, nie dziabniesz mnie.
Dziabnę cię!
Nie dziabniesz, nie dziabniesz, o kurde!
Dodasz od strefy, wiesz wszystko.
Jest!
Gdzie on jest? Ła! Tam jesteś! No ty uciekasz cały czas. Dobra, dead. Let's go.
Ja nie chcę być dead, zostaw mnie!
<laughs> Jeszcze od strefy zdedał.
To nie fair, bo ja chciałem mieć bo i mi nie zmieniło, chociaż klikałem, żeby zmieniło.
O kurde.
Chociaż nie wiem, ja się na brawlu.
O kurde! O kurde!
O tak, o tak! Dobra.
Z każdej strony mnie podeszliście.
Teraz finałowa runda. Fajna finałowa runda. Jestem tuż za tobą, więc chodź tutaj. Wystarczy... O Jezus, no kurde, nie ja się zabiłem.
No jak?
Znaczy nie wiem.
Dobra, rozegram to taktycznie.
W sensie?
Taktycznie.
Jak?
Ty nie wiesz, co to znaczy.
<laughs> Faktycznie. Ej, zrymowaliśmy. Taktycznie, faktycznie.
Nie, nie, to jest, to jest tragedia!
O kurde! Co jest?
Jak ja to przeżyć miałem?
Nie wiem, to...
Znowu to rozegram taktycznie.
Tepłem się z powrotem. O, widziałem cię chyba.
No gdzie jestem?
Nie, wait, nie ty. Tak. Jesteś, jesteś, jesteś!
O nie!
O kurde, uciekł mi. Widziałem cię, widziałem cię, widziałem cię!
Nie no, jak to trafiło?
Nie!
Ja. Nie no. Poczekaj, zmienię mapę, zmienię tryb gry, okej?
Dobrze, dobrze. Tylko nie usuń te boty do pomocy, bo ja chcę, żebyśmy się zbili nawzajem. Dobrze, proszę cię.
Mm. Nie, będziesz z botami.
Trochę dużo tych.
Poczekaj, muszę się zastanowić. Dobra, wylosuję, poczekaj. Eee, masz moją uwagę.
Nie.
Jej, to tak, którą chciałem.
Co? Czyli które? Aha. Ale moje boty to co? Skasuj swoje i moje.
Nie.
O ty mały! Dobra, zaczynajmy.
Już teraz się czuję pewna.
Popiję sobie troszkę osi. Pomogę.
Osi?
Osi.
O, słuchaj, o to chodzi w tym filmie, że, że, że ty masz dwa boty do pomocy. To jest...
Mhm.
To nie chodzi... Żartowałem, nie chodziło mi, że jesteś za słaby, tylko chodziło o to, że ten... Że, że mam jeden v trzy, rozumiesz?
A. Fajnie, fajnie. Mhm, mhm.
O, cholera.
Widzę! Co jest? O shit, o shit!
No i <laughs> nie no!
Ja!
Właśnie nie wiem jak.
A ja!
No i jak wy to robicie? Jak ja mam was pokonać?
No nie wiem, było mi nie dawać botów! I sobie też było je dawać.
E tam, no to, to chodzi w tym filmie, nie?
Łe! Nie dosięgło cię jak?
No bo byłem w krainie cienia.
Dobra, ja, ja, zabij te boty. No, też mi rozkaz, zabij te boty. No. Też mi rozkaz. Po prostu. <laughs> Ty, ty tam też po co? Ja! Mam cię! Otrafiłem cię, kurde!
Chole... No i jak? <laughs>
Chodź, chodź, mały. Tak, wejdź to, wejdź to! Nie, no kurde, wejdź ty, waloną minę, ona się powinna zamrozić.
No nie no, jak on tak uniknął genialnie?
Jak zamrozi... Zamroziła cię?
To jest geniusz, ty no. Czemu masz takie mądre boty? Myślałem, że to będzie prostsze.
Słuchaj, boty to boty, nie? Już jestem gorszy.
No właśnie wiem, właśnie... Nie.
O, właśnie zabiłem. <laughs>
Łatwiej mi jest ciebie pokonać niż te boty, tak szczerze.
No i co, no i co, no i co?
Dobra, już się tak te nie ciesz, już zmienię postać i już cię pokomię.
Boty górą!
Chyba muszę pójść pod coś, przez co cię i tak bez problemu pokonam. Przepraszam widzowie.
Mam dwie są to...
Przepraszam was widzowie, serio. No dawaj. To ja to się w ogóle nagrywa? Nagrywa, dobra.
Chłop, chyba najgorzej by było, jakby się nie nagrywało.
<laughs> No, to jest najgorsze uczucie.
Ja raz tak miałem, kiedy nie miałem jeszcze O B S-a.
A. Ale to chyba shorts już tylko były, nie? Co nie?
Ta, może. Mordo, Edgara se wziąłeś!
No. Czemu nie?
Czaj, czaj to. Że ja dostaję z ciebie do ulta rzeczy i do tego.
Gdzie jest ten Ash? No i <laughs> nie no, myślę, że to jest ten Ash.
<laughs> Zabiłem cię po raz kolejny.
Ale zabiłem Mendę przynajmniej.
Kogo?
Mandy. Jednak zmienię tą mapę, jednak ta mapa jest beznadziejna. Nie no, jak... Jakie to jest gnębienie, no!
Żadne gnębienie, tylko ty grać nie umiesz.
<laughs>
Ej, co mi się stało?
No, no nie, no! Zmarnowałem sobie jeszcze.
Wygrywam, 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 wygrywam!
Niby czemu?
No zobacz, mam, mam niebieską gwiazdkę.
Hypercharge'a, ty nie...
Jak mam niebieską gwiazdkę, to wygrywam.
Mordo, ja mam Hypercharge'a.
Ale jak mam niebieską gwiazdkę, to ja mam zagwarantowanego winka, wiesz o tym.
Hypercharge! Jestem teraz równie szybki jak ty! Yeah, gdzie?
Przegrzewanie miałem na ekranie.
Tam się cały czas w moim kółeczku.
Bo lubię, bo mogę, bo chcę.
Cały czas w moim kółeczku.
Będziemy się tak gonić.
Nie biegaj na basenie! Nie biegaj na basenie!
<laughs> Będę biegał na basenie. Ja jestem mądry. Boże, jeju, jaki ja mądry jestem, jaką ja strategię wymyśliłem.
O ty.
A!
No, no nie taką, nie taką chyba mądrą. Na, nio, na niego, bo ty tak! Jest!
Nie!
Mam niebieską gwiazdkę S, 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 S i co? I kto to jest taki mądry, co? Na niego, boty, na niego, na niego!
Mam niebieską gwiazdkę!
O nie!
Wygrywam, let's go!
Kurde, przegrałem, bo on akurat wtedy.
<laughs>
O nie, ja nie mam Edgara. Ja tak...
Dobra, już się zmieniam z tego Edgara, spokojnie. Hmm, a czy tutaj są mutacje? Chyba nie działają te mutacje. Dobra, spróbuję tym. Oby nie wziął tego, o czym myślę.
Dlaczego?
Nieważne. No Tika chodzi mi. Bo tik, boję się Tika. Tiki są O P.
Boisz się tików?
No, tiki są O P.
Wiesz, co to jest tik?
Dobra, let's go. Nie wziął Edgara.
<laughs> Kogo nie mam? Na niego!
Cholera.
Jest! Wiewa... Nie, nie, nawet się nie waż. Idź tam, tam, tam. Ty, ona mądra jest, ona nie chce niebieskiej gwiazdki tracić.
No.
W przeciwieństwie do mnie jest mądra. Wow, tu mały! O, wydali!
Cholera! Cholera, cholera! One mają niebieską gwiazdkę!
Tak, my ją mamy, a co?
Nie widziałem.
Nie wiedziałem?
Nie!
Jeszcze cię na koniec zabiłem!
Ale i bym wygrał, tylko... Dobrze, dobra. Hmm. Bym wygrał, tylko czas się skończył, bo tamten ult by już tam zabił twojego Barleya. I love you, you love me too.
Na niego, moje boty, na niego! O kurde.
<laughs> Jest!
No, no nie!
Wygrywam, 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 wygrywam!
To jest mam szesnaście.
Nie masz szesnastu, to o czym ty gadasz? Jak cię zabiję, to, to wygrywam, wiesz o tym. Wygrywam, jeszcze to zrobię! Nie! Nie!
Ja pierniczę, ja cię w ostatniej chwili zabiłem.
Gdybyś mnie nie zabił, to może by ci się udało. Znaczy mi by się udało, dawaj.
Halo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dalej szukasz tego stroju?
Co?
Dalej szukasz tego stroju?
Tak.
O.
Mam nadzieję, że go nie wyprali, bo w nim nie pójdę, jak jest mokry.
<laughs> Pójdziesz, pójdziesz.
Jak ja dziś gram na zewnątrz.
No i ja też.
Jest zimno!
Gorąco jest. Dobra.
A możesz zmienić tryb na, na piłkę. Na zadymę.
Dawaj.
Zmień na zadymę.
A, zadymę, dobra.
Zmień na zadymę. Widzowie, widzowie, pamiętajcie, zostawcie suba Kawiemu, a najlepiej odwiedźcie potem mój kanał. Zobaczcie film z jego kanału.
E, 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 e.
Ej, ja ci promowałem kanał, więc nie bądź taki hom.
Nie no, żartuję. No przecież już, ale nie, mówiliśmy trzy razy, żeby odwiedzili twój kanał i suba. Więc...
A ja powiedziałem na twoim filmie też trzy razy.
Dobra, no dawaj.
<clears throat> Już zaczynam, już zaczynam, no, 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 lecę. Ja dostałem trzy boty do pomocy. Nie, dwa.
Zielone, zielone.
Mama. Masz kanał? No.
Dobra. Chodź tu.
Tak.
Stary, wycisz się, jak ktoś do ciebie gada.
No nie!
Teraz znowu będę musiał to wyciąć.
No już lecę, czekaj, bo mi się... Co?
Cholera.
Nie kumasz jak?
No, no ile ja tego będę musiał wyciąć? Hmm. Dobra, widzowie, e, muszę się zastanowić.
Dobra. Czekaj, mi się internet tak zwiesza, czekaj, zejdę na dół, to mam lepszy internet.
Okej, spoko.
<laughs> O Boże, oby w programie do montażu nie było tego słychać.
No raczej będzie, będę musiał to raczej wyedytować. Więc całą gierkę straciliśmy.
No nie, no. Aaron Davis.
Ty masz już kieła?
No ja mam kieła, ale nie mam do niego skina.
A ja mam.
No.
Dobra, dawaj go. No, mam tego. Dużo mam skinów. Poczekaj, pokażę wszystkim widzom, przy okazji tobie też co zobaczysz na filmie, okej?
Dobrze, dobrze.
To są moje wszystkie skiny. Do... A, jednak mam trzy tylko.
<laughs> Zobaczę sobie wszystko. Zobaczę sobie na filmie, ale polecam ci serio oglądać ten film, zanim go obejrzysz. Znaczy, zanim go wrzucisz.
Co?
Obejrzyj ten film, który nagrywamy.
Ja wiem, o który moment ci chodziło. Ja wiem, słyszałem to.
To świetnie, ponieważ będziesz miał przesrane.
O kurde, o kurde, ale ej!
Czemu znowu masz bóla w teamie?
Nerwoko, nerwoko, o kurde!
<laughs> A ty jesteś bólem!
Tak, nerwoko, nerwoko, nie?
Nie no! A,
Nerwoko po prostu.
jak ja się zaraz wkurzę.
Charge! O kurde.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Oddawaj, oddawaj, dzięki. Chcę strzelić tylko.
Ej, ja co ze mną?
Strzelam gola! Myk!
E, dobra, teraz zrobimy jeden na jeden w piłkę nożną, okej?
Nerwoko po prostu. Nerwoko.
Zrobimy teraz jeden na jeden, co ty na to?
Dobrze, nareszcie.
Niech będzie tak, pod koniec filmu zrobimy jeden na jeden. Trzy jeden na jeden, okej? Teraz, bo w sumie nie liczyłem, ile jest, ale...
No, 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 to świetnie, mister Lo Lożka.
Uznamy, będ-, policzę jeszcze w tym, nie? I napiszę widzom pod koniec. Dobra, dawaj go to, stary!
A, ale na zadymie chcesz?
No dawaj jeden na jeden na zadymie.
Okej, lecimy. Zresztą ja przegrywam pięć do zera, jak to możliwe?
<laughs>
Nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
I dyky.
Dobra. Nikt nie mówił, że faule są niedozwolone!
Myk, przebiłem ci się przez bramkę i teraz strzelam.
Kurwa. Mogłem jednak zmienić postać.
O nie!
<laughs> Obronię to.
O nie! Piłeczko!
Nie! Ale miałeś farta, spokojnie, spokojnie. Dead?
No nie! Okej, teraz to żeś przesadził. Trzy, dwa, jeden. A no nie! Czekaj, ja mam...
<laughs>
O, cóż ja widzę.
Wiesz, że Hypercharge Bulla ci nic nie da, będziesz po prostu bezpieczniejszy.
Ja! O kurde, o kurde, nie! No, nie! Chryst! Kavi, proszę cię!
I just wanna rolli, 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 yeah, wręcz. Dobra, spoko, zmienię postać, bo ty ten...
Roli, roli, stary. Stary, proszę cię, nie rób mi tego, stary!
Co?
Czekaj, bo ja... Cholera, nie rób mi tego!
Dobra.
Proszę cię, bo zaraz zacznę ci tu przeklinać. I ci...
Nie, proszę! Znaczy w sumie nie chcę trafić na YouTube Kids, ale możliwe, że mi zajmą, zdejmą film przez to, więc proszę nie.
Dlatego jak najszybciej zacznę to zrobić, żebyś musiał więcej montować. Ha, ha, ha.
Proszę nie!
To jest szantaż na youtubera. Teraz już wiecie, jak szantaż...
No dawaj go to!
Co?
Dawaj go to. <laughs> Bardzo ładnie proszę.
No dobrze.
Tylko czekaj, bo muszę, muszę ci coś powiedzieć na osobność. Błagam, wytnij to, bo muszę ci coś powiedzieć na osobność.
No.
Nie możesz tego zostawić w filmie.
Co?
Nie możesz tego zostawić w filmie, bo rozumiem.
Nara, dobra. Tylko się, ro...
Ale nie, serio, wytnij moment.
Tylko się rozłącz, bo twojego numeru nie chcę zlikować. Ty się rozłącz, okej?
Nie chcę... Nie chcę zlikować, chłopie, numeru. Nie zlikujesz numeru w taki sposób. Albo w sumie dobra, to zrobię.
Zlik... Mógłbym zlikować, bo cię ukryłem. I musiałbym teraz wyjść ten, więc rozłącz się. Ty.
No dobra, już się rozłączam, Nera.
Dobra, widzowie, w takim razie zagram sobie jeszcze tutaj rundkę. Jak wygram, to oznacza, że ten, że, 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 że wygrałem te one v one. Jak przegram, to oznacza, że przegrałem, okej? No bo kolega musiał skończyć um, z powodów przykrych. I teraz zobaczymy, jak pójdzie mi. Będą teraz ciężsi gracze. I zaczynamy, zobaczymy. O nie, muszę krew. E, dobra. Lecę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Bardzo możliwe, że to wygram. Ewidentnie to wygram. Na spokojnie. No właśnie, bo ja tutaj takiego shitona mogę robić. O nie! Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dobra, szczeli to. No i wygrałem one v one Essa z tobą. Mordeczko, jak to oglądałeś. A więc to był Kavi. Jeszcze raz przypomnę, żebyście nie zapomnieli lajka i suba. Jeszcze raz się wam pochwalę dropem z mojego star dropa. O, proszę bardzo. Znaczy z jajka i nara.